To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Chodź, Tosiu!
Szybko, Tymek!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Biegnij, Tośka, biegnij!
Szybko!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
Cześć!
Cześć!
To my!
To my, Tosia i Tymek.
I Tymek!
<laughs> Już czas wysłać nasze zaproszenia na urodziny.
Zaproszenia na urodziny!
Wyjątkowe zaproszenie.
Hej, hej!
Cześć, babciu!
O, dziękuję, że przyszłaś, mamo.
Cześć, babciu!
Wezmę to od ciebie, dobrze?
O, dziękuję.
Mogę pomóc?
Dziękuję. O tak, Tosiu, proszę.
Dziękuję, skarbeńki.
Dziękuję ci. Trzymasz? Chodź ze mną. Tak.
Zapraszamy naszych przyjaciół na urodziny i będziemy dekorować nasz dom.
Stawiamy.
Proszę, czy mogę zajrzeć do pudełka z dekoracjami, babciu?
Jeszcze nie, Tosiu. Najpierw musimy się tradycyjnie uścisnąć.
Oj, nie teraz, babciu!
O!
Tymek podpisuje się na zaproszeniach urodzinowych.
Brawo, Tymku! No dobrze, w takim razie najpierw uściskam ciebie, Tosiu, a później Tymka.
Dobrze.
No chodź, Mosiu.
<laughs> Uścisk!
Uścisk!
Mua, mua. <laughs>
Proszę, czy teraz mogę zajrzeć do pudełka z dekoracjami?
Możesz.
Chodź, Mosiu. Spójrz! Rety! Tymek, chodź, musisz to zobaczyć!
Tylko skończę pisać.
Mosiu, spójrz!
Uścisk. Mua, mua. To specjalne chorągiewki do ozdoby, Tosiu.
Uścisk.
Przystroimy nimi twój pokój z okazji twoich piątych urodzin.
Chyba spodobały się Mosi.
O, mi się też podobają.
Oj, ostrożnie, Mosiu, lepiej się tam nie kręć.
Tak, masz rację. Wiecie co? Mosia może być trochę spragniona.
O, naleję ci wody do miseczki, Mosiu, chodź! Mosiu, chodź tutaj!
Tosiu! Spójrz, używam pomarańczowego, żeby napisać literkę M. Już, skończone. Zobacz, Tosiu, napisałem swoje imię po angielsku, każdą literkę innym kolorem. Najlepiej jak umiem. Tosiu,
O, bardzo ładnie to zrobiłeś.
to zaproszenie dla Antka.
Chodź, Mosiu!
Tosiu, możesz się podpisać? O tutaj.
Za chwileczkę.
Chodź, Mosiu.
Za chwilkę.
Nie, Tosiu, zrób to teraz.
Muszę tylko nalać wody.
Nie, Tosiu!
O, przepraszam.
O nie, spójrz! Zobacz, co narobiłaś. Całe mokre.
Naprawdę mi przykro.
Wszystko się rozmazało.
Przepraszam cię, Tymek. Możesz zrobić Antkowi drugie.
Nie, nie mogę, bo to było ostatnie.
Oj, Tymek! Przecież cię przeprosiłam! Proszę, wracaj na dół! Było mi przykro, że zepsułam Tymkowi zaproszenie dla Antka. Ale to było niechcący. Nie chciałam tego zrobić.
O!
Och, chciałabym, żeby Tymek zszedł na dół.
Oj, na razie go zostaw samego. Później pójdziemy na górę zobaczyć, co u niego, jak już skończysz. Dobrze?
Zobacz, podoba ci się, babciu? To zaproszenie dla Asi.
O! Pięknie je podpisałaś, Tosiu, brawo! Wszystkie zaproszenia skończone.
Ale potrzebujemy jeszcze jednego zaproszenia. Nie możemy dać Antkowi tego. Jest całe mokre i rozmazane.
O, rzeczywiście.
Tosiu, mam pomysł na zaproszenie dla Antka. Chodź, pomożesz mi.
O, co takiego zrobimy?
Spójrz na to. Dobra, pomyślałam sobie, że fajnie by było wydrukować Antkowi nasze zdjęcie.
Mamusia wpadła na pomysł, żeby zrobić specjalne zaproszenie dla Antka na komputerze. To miała być niespodzianka dla Tymka. Tymek, Tymek, przyszłam cię jeszcze raz przeprosić. Zrobiłam specjalne zaproszenie dla Antka.
Co to jest?
Zrobiłyśmy je z mamą. Spójrz. To wyjątkowe zaproszenie zrobione ze zdjęcia.
Wiesz, Tosiu, pomysł ze zdjęciem jest rewelacyjny.
Wiem, otwórz je.
O tak, mamusia pewnie napisała coś w środku.
Myślisz, że spodoba się Antkowi?
Myślę, że będzie po prostu zachwycony. Dzięki, Tosiu.
Nie ma za co. Przepraszam, że zepsułam twoje zaproszenie dla Antka.
Nic nie szkodzi, bo to zaproszenie jest o wiele lepsze. <laughs> Wiem, co możemy zrobić, żeby było jeszcze lepsze. Chodź ze mną do komputera.
Dobra.
Mamusiu, myślisz, że mamy jakieś zdjęcia z Antkiem na komputerze?
Tak, mam ich mnóstwo. Zobaczmy.
A znalazłabyś może zdjęcie ze mną, Antkiem i Tosią?
Zobaczmy. O, może to.
O tak, jest doskonałe! To zdjęcie powinniśmy umieścić na odwrocie zaproszenia.
O, proszę, Tosia i Tymek z Antkiem. Pięknie.
Teraz musimy je ozdobić piątkami.
O, dobrze. Wiecie co? Usiądźcie mi na kolanach i zaczynamy.
Ja wiem, jak to zrobić. Mamusia mi pokazała. Najpierw kliknij cyfrę 5, którą chcesz wybrać.
Przenieś ją teraz na zdjęcie, Tymku. Bardzo ładnie.
Jest!
Brawo!
Cyfra 5.
Mogę teraz ja?
Tak. Cyfra 5 jest fajna. Już, teraz którą?
<laughs> Może zieloną.
Malutką? Zrobię kolejną. Którą?
Razem ozdobiliśmy zaproszenie dla Antka.
Brawo, kochani!
Potem je wydrukowaliśmy.
Tak.
Wyglądało bardzo dobrze.
Ale sprytne.
O, proszę
Weź je!
O!
bardzo. <laughs> Brawo, kochani, jest piękne.
O, fantastyczne.
Pokaż je Tosi.
Jest rewelacyjne!
<laughs> Świetnie to wygląda.
No dobra.
Doskonale.
Teraz musimy tylko przykleić je na odwrocie zaproszenia.
Dobrze, kto pójdzie i przyniesie klej?
Ja przyniosę.
Dobrze, Tosiu.
Chyba miałam go w moim pudełku.
Nie, tutaj jest!
O!
No dobra, możemy przyklejać. Zaczynamy.
<laughs> Napiszę imię Antka kolorem zielonym, a potem oboje się podpiszemy.
Tak, razem!
Najlepiej jak potrafimy.
Tak!
Dobry pomysł.
Już.
O, jakie piękne.
O, spójrzcie na to.
Możesz pokazać mi, co jest z tyłu, Tosiu? O, cudowne.
Robienie zaproszenia dla Antka zajęło nam dużo czasu.
O, patrz, balony! Potem pokazałam Tymkowi pudełko z dekoracjami.
Ale świetne!
Spójrz na ten czerwony kapelusik.
Ekstra! A te mają pompony.
Ło!
O, a ja mam zielony!
Dziękuję, że pomagacie mi przy dekoracjach.
Nie ma za co, babciu.
O, co robicie? Kapelusiki? Mogę przymierzyć?
Tak, proszę.
Świeczki urodzinowe.
O, wiesz, przymierzę ten. Proszę bardzo. Co myślicie?
<laughs> Śmiesznie wyglądasz, babciu. Wtedy babcia powiedziała: Mosia jest gotowa na spacer.
Mosia jest gotowa na spacer.
Mosia jest gotowa na spacer. Przejdziemy się z nią do skrzynki pocztowej, żeby wysłać wasze zaproszenia.
O tak!
Tak!
Ja chcę wrzucić do skrzynki zaproszenie dla Antka.
A ja chcę wrzucić zaproszenie dla Asi do skrzynki w jej drzwiach.
Proszę.
Mieszka naprzeciwko.
Proszę.
Proszę, mogę, mamo?
Tak, pewnie, że możesz, Tosiu. Wrzucimy je do jej skrzynki po drodze.
Tak!
Chodźcie, kochani, idziemy.
I to, powiedziała
I to powiedziała mamusia,
Chodźcie, chodźcie.
mamusia, byłoby na tyle.
byłoby na tyle.
Cześć!
Cześć! Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj zrobiliśmy wyjątkowe zaproszenia na urodziny. Pamiętacie, jaka była na nich cyfra?
Czy to była cyfra 4?
Czy może cyfra 5? Odpowiedź znajduje się za króliczkiem.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to 5. Zobaczcie. Teraz musimy je ozdobić piątkami.
O, dobrze. Wiecie co? Usiądźcie mi na kolanach i zaczynamy.
Ja wiem, jak to zrobić. Mamusia mi pokazała. Najpierw kliknij cyfrę 5, którą chcesz wybrać.
Przenieś ją teraz na zdjęcie, Tymku. Bardzo ładnie.
Świetna gra!
Było fantastycznie!
Do zobaczenia!
Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.